Czy można powiedzieć, że środki finansowe, które przeznacza państwo na badania, na rozwój, te środki, które są kierowane do wyższych uczelni, należą w ostatnim czasie do jednych z najwyższych w historii?
Myślę, że można tak powiedzieć. Ubiegły rok był bardzo udany, jeżeli chodzi o kwestie finansowe dla systemu nauki i szkolnictwa wyższego. Ten również zapowiada się obiecująco. Nominalny wzrost środków budżetowych krajowych i europejskich na rok dwa tysiące dwudziesty to jedenaście procent. W liczbach bezwzględnych jest to kwota trzy miliardy sześćdziesiąt dziewięć milionów złotych, czyli wzrost kwotowo również jest imponująco. W tym znajdują się środki na tak oczekiwane podwyżki dla systemu szkolnictwa wyższego w wysokości sześciu procent funduszu wynagrodzeń dla wszystkich pracowników uczelni, nie tylko dla pracowników akademickich. Poza środkami budżetowymi ustawa okołobudżetowa przewiduje możliwość dofinansowania systemu nauki i szkolnictwa wyższego uczelni, ale również takich jednostek jak Narodowe Centrum Nauki czy Sieć Badawcza Łukasiewicz obligacjami Skarbu Państwa w wysokości do jednego miliarda stu trzydziestu trzech milionów złotych. Także łącznie ten wzrost jeszcze można powiększyć o planowane do przekazania skarbowe papiery wartościowe, czyli można, można powiedzieć bez przesady, że ten wzrost jest naprawdę imponujący.
Te środki, które są przekazywane w formie obligacji, to czy dopiero mogą z nich uczelnie korzystać w momencie, kiedy następuje zapadalność obligacji i są środki wypłacane, czy można ewentualnie, czy uczelnie mogą je wcześniej sprzedać?
Jeżeli chodzi o pierwsze obligacje, które zostały przekazane w dwa tysiące dziewiętnastym roku na zadania typowo inwestycyjne, to te środki mogą być wykorzystane, te instrumenty wcześniej, przed terminem zapadalności, za zgodą Ministerstwa Finansów. Minister Finansów, z tego co pamiętam, wydał takie zgody na kwotę około dwustu pięćdziesięciu milionów złotych. Natomiast już ta nowa partia obligacji przewidzianych w ustawie okołobudżetowej na rok dwa tysiące dwudziesty nie wprowadza takiego ograniczenia, nie wprowadza już również ograniczenia co do zasadności i przeznaczenia tych środków, czyli one mogą być przeznaczone zarówno na wydatki inwestycyjne, jak i na wydatki bieżące. Ta elastyczność nowej tej partii obligacji jest zdecydowanie większa.
A na jakich zasadach uczelnie wyższe otrzymują te środki? Muszą przedstawiać jakieś projekty badawcze, czy muszą pokazywać, że już wykorzystały w sposób odpowiedni w poprzednich latach środki, które otrzymały od państwa?
W, w, w roku dwa tysiące dziewiętnastym obligacje trafiły do wszystkich uczelni publicznych i tych finansowanych na zasadach równorzędnych z uczelniami publicznymi oraz do jednego międzynarodowego instytutu badawczego i wszystkie uczelnie otrzymały i ten podział nastąpił niejako z klucza, że maksymalnie uczelnia mogła dostać pięćdziesiąt milionów w obligacjach, to był taki cap, w zależności od wysokości kapitału zakła-, zasadniczego uczelni i stosowaliśmy taki troszeczkę mechanizm odwrócony, że uczelnie największe nominalnie dostawały kwoty najwyższe, niemniej jednak procentowo do ich kapitału były to taki stosunek najniższy, a uczelnie mniejsze i średnie, tak zwane uczelnie regionalne, dostawały mniej środków nominalnie od uczelni największych, ale w stosunku do ich kapitału te przyrosty były zdecydowanie większe. Została zachowana zasada zrównoważonego rozwoju, że nie tylko środki trafiają do uczelni największych, tych najbardziej dokapitalizowanych, ale również do uczelni regionalnych i uczelni zawodowych. Jeżeli chodzi o, o środki, które przewidzieliśmy w formie obligacji w ustawie okołobudżetowej w dwa tysiące dwudziestym roku, to gro tych środków trafi do uczelni badawczych, czyli około pół miliona obligacji trafi do dziesięciu uczelni badawczych wyłonionych w konkursie przez Międzynarodowy Zespół Ekspertów Inicjatywa Doskonałości Uczelnia Badawcza. I te uczelnie mają swoje programy, które były przedkładane w konkursie, mają realizować, ale środki nie są bezpośrednio związane z finansowaniem tych programów. Można powiedzieć, że zwiększenie finansowania uczelni badawczych to jest pewien rodzaj bonusu, nagrody za ich doskonałość. Planujemy również część środków przekazać do y, sieci badawczej Łukasiewicz, która no niedługo będzie obchodzić pierwszą rocznicę swojego funkcjonowania. Na, byłyby to środki przeznaczone dla centrali, która dystrybuowałaby je w zależności od potrzeb do poszczególnych instytutów sieci.
Czyli ministerstwo w jakimś zakresie nie, mo- nie monitoruje jak gdyby efektywności wykorzystania tych środków przez uczelnie wyższe czy przez ośrodki badawcze?
Znaczy, ministerstwo oczywiście monitoruje, gdyż uczelnie sprawozdają się później z wykonania swoich budżetów, z wykonania środków. Niemniej traktujemy te środki nie jako dotacja celowa, która podlega takiemu ścisłemu rozliczeniu i, co ważne, jest ograniczona rocznością budżetową. Traktujemy te środki jako takie wzmocnienie, przynajmniej te trzy miliardy obligacji, jako takie wzmocnienie kapitałowe uczelni. I to weszło na kapitały uczelni i stanowi środki własne uczelni, te trzy miliardy przekazane w roku ubiegłym. Po prostu dokapitalizowaliśmy uczelnię, doposażyliśmy się.